Stary, co się dzisiaj działo w szkole, to ja nie mam pytań. Normalnie wchodzę do budy, jeszcze półprzytomny, a tu nagle bam! Głowa mnie boli, jakby ktoś mi w mózgu zrobił challenge na 99 fal potworów bez przerwy. Ja siedzę, patrzę na tablicę, a litery wyglądają, jakby dostały DLC z migającymi efektami. I już myślę, dobra, może jakoś przeżyję, nie? Ale nie. Los miał inny plan. Wbija nauczyciel i mówi, że dziś będzie kartkówka z czegoś, czego nie było nawet w podręczniku. I ja tam siedzę, głowa mi pulsuje jak syrena alarmowa, a obok mnie typ zaczyna się drzeć, że zgubił długopis i to na pewno był sabotaż. I wtedy dzieje się ten przypał. Ten z gatunku normalny, ale tak mocno, że człowiek zastanawia się, czy nie powinien mieć kamerki na życie 24 na 7. Siedzimy, cisza, kartkówka start. Ja próbuję skupić jedną komórkę mózgową, a tu nagle koleżka z końca sali kichnął tak potężnie, że cała klasa się odwróciła, jakby ktoś odpalił petardę. Nauczyciel aż zesztywniał. Gość próbuje powiedzieć przepraszam, ale zamiast tego wychodzi mu coś między chrząknięciem a kaszlnięciem i wszyscy zaczęli chichotać jak banda pięciolatków. A ja? Ja siedzę, boli mnie głowa, próbuję nie umrzeć, a kartka przed oczami wygląda jak ekran w Robloxie po tym, jak spadnie ci internet. No i dalej już poleciało klasycznie. Nie widziałem pytań. Odpowiedzi też nie. Kartkówka wyglądała, jakby była w innym języku. Los się śmiał. I oczywiście dostałem jedynkę, bo jak żeby inaczej. A potem musiałem wracać do domu autobusem, ściśnięty jak sardynka w puszce. Kiedy wysiadłem, zimno tak dowaliło, że miałem wrażenie, że moje życie robi speedrun, zamroź użytkownika. Normalnie wysiadłem i od razu BRR, minus 1000 do HP, prawie nie zginąłem na miejscu. Jak też tak masz, to zostaw suba.